Witam wszystkich zainteresowanych. Dziś pogadamy sobie o głośnej zapowiedzi ASSASSIN'S CREED VALHALLA, przybliżając niejako wszystkie informacje będące już pewniakiem na temat tej niesamowicie zapowiadającej się produkcji. Zanim przejdziemy do tematu, serdecznie chciałbym Was zaprosić do obejrzenia filmu o historii serii Assassin's Creed. Namiary do niego właśnie wyświetlają się Wam w dymku w prawym górnym rogu ekranu. No dobrze, a teraz przejdźmy do tematu. Na początek garść oczywistości. ASSASSIN'S CREED VALHALLA to dwunasta główna część bestsellerowej serii sandboxów, której pierwsza odsłona zadebiutowała w dwa tysiące siódmym roku. Jednak ostatnie dwie odsłony cyklu, czyli Origins i Odyssey, poszły w kierunku gier R P G i zapoczątkowały nowy poziom serii. Wszystkie znaki na niebie i ziemi wskazują, że Valhalla będzie kontynuować ten nurt. Tytuł jest opracowywany aż przez piętnaście zespołów deweloperskich Ubisoftu, wśród których wiodącą rolę odgrywa oczywiście studio Ubisoft Montreal. Akcja gry ASSASSIN'S CREED VALHALLA toczy się na północy dziewięciowiecznej Europy. W trakcie rozgrywki wcielamy się w stojącą na czele klanu wikingów postać o imieniu Eivor. Po opuszczeniu Norwegii i przemierzeniu Morza Północnego bohater lub bohaterka, ponieważ podobnie jak w Odysei możemy wybrać płeć protagonisty, przybijają wraz ze swoją załogą do wybrzeży Anglii. Na miejscu odkrywają, że w tej urodzajnej krainie toczy się walka o władzę. Ponadto klan naszego bohatera szybko przyciąga uwagę Alfreda Wielkiego z Wessex, który uważa się za prawowitego władcę Anglii i potępia pogańskich wikingów. Chcąc uczynić Anglię swym nowym domem oraz zapewnić sobie chwałę i miejsce w tytułowej Walhalli, bo jak wiemy, tylko ten, który zginie z mieczem w dłoni, może do niej wejść i zasiąść wśród bogów, Eivor i jego wojowie muszą wplątać się w kolejny konflikt. To, jak potoczą się losy protagonisty i jego drużyny, zależy od zawieranych przez nas aliansów czy wybieranych kwestii dialogowych. Przygodę w ASSASSIN'S CREED VALHALLA rozpoczynamy od wyboru płci prowadzonej postaci i zdecydowania o jej wyglądzie. Deweloperzy umożliwiają nam wybrać jej fryzurę, tatuaże, barwy wojenne, no i elementy wyposażenia. W grze otrzymujemy do dyspozycji rozległy, otwarty świat, na który składają się lądy, jak i wody Morza Północnego. Oczywiście wciąż mamy do dyspozycji system parkouru, który pozwala między innymi na sprawne pokonywanie przeszkód terenowych oraz wspinanie się na ściany budynków. Jeśli zaś chodzi o morską żeglugę, to oparto ją na mechanice z ASSASSIN'S CREED cztery Black Flag oraz ASSASSIN'S CREED Odyssey. To, co wiemy na sto procent, to to, że autorzy ASSASSIN'S CREED VALHALLA spróbują rozprawić się z mitem wikingów jako bezmyślnych pogan myślących tylko o zabijaniu. Oczywiście byli to wspaniali wojownicy, którzy w swoim panteonie czcili najwyżej bogów wojny i męstwa, lecz przecież także rozwinęli niezwykle bogatą kulturę i rozbudowaną mitologię, a także byli Doskonałymi osadnikami. Skoro rzekliśmy już o osadnictwie, warto wspomnieć, że w Assassin's Creed Valhalla przyjdzie nam wznieść od podstaw osadę należącą do naszego klanu, a następnie ją rozbudowywać. W jej obrębie nie tylko stworzymy nowe budowle jak kuźnia czy koszary, lecz również ulepszymy już istniejące budowle. Choć tytuł nie zmieni się nagle w strategię, ambicją twórców jest sprawienie, żeby gracze czuli się w swej wiosce niczym we własnym domu. Zresztą w Far Cry Primal mieliśmy już tego przedsmak. Pamiętamy, jak rozbudowywaliśmy naszą prehistoryczną osadę przy okazji wzbogacając ją o nowych mieszkańców. Także w Black Flag mieliśmy taką namiastkę, rozbudowując naszą piracką wyspę. Tutaj wspomnijmy jeszcze tylko, że podczas gry przyjdzie nam nawiązywać sojusze z innymi krajami. Twórcy obiecują, że świat gry wypełnią ciekawymi rzeczami, a ich odkrywanie ma być dla nas prawdziwą przygodą. W samej Anglii podzielonej na cztery królestwa znajdziemy trzy wielkie miasta, czyli Londyn, Winchester oraz York. Do eksploracji będzie nas popychać ciekawość i cele misji oraz konieczność zdobywania surowców, a także działania wojenne, dzięki czemu poszerzymy swoje wpływy. Oprócz epickich najazdów, na które udamy się na pokładzie swojego drakaru w towarzystwie naszej załogi wikingów, w grze pojawią się szturmy, czyli bitwy na znacznie większą skalę, obejmujące ataki na duże fortyfikacje. Czyżby twórcy puścili oko do Śródziemia Cienia Wojny? Co ciekawe, wikingowie, którzy dołączą do nas w trakcie rozgrywki, będą mogli zostać udostępnieni innym graczom w charakterze najemników. W grze nie znajdziemy natomiast trybu współpracy, o którym swego czasu się plotkowało. System walki ma być bardziej brutalny niż kiedykolwiek, a odcinanie kończyn czy dekapitacje będą tu czymś normalnym. Nie zabraknie też asasynowania po cichu, podczas którego zrobimy użytek z ukrytego ostrza, które w pewnym momencie znajdzie się w posiadaniu bohatera. Kolejną rzeczą będzie rozwój naszej postaci. Po pierwsze, potencjał bojowy Eivora będziemy zwiększać poprzez zdobywanie nowego ekwipunku oraz ulepszanie posiadanych przedmiotów przy pomocy run. Po drugie, będziemy nabywać nowe umiejętności. Co ważne, deweloperzy odcinają się od koncepcji drzewka umiejętności. Jako że Assassin's Creed Valhalla jest grą o wikingach, nie może w nim zabraknąć żeglugi. Niemniej nie uświadczymy tu niestety morskich bitew rodem z Assassin's Creed Odyssey czy Assassin's Creed cztery Black Flag. Statek posłuży nam bowiem jako szybki środek transportu, pozwoli nam również na błyskawiczną ewakuację, gdy sytuacja podczas najazdu wymknie się spod kontroli. Podobnie jak we wcześniejszych częściach cyklu, będziemy mogli poddawać nasz drakar licznym modyfikacjom. Mitologia odgrywała ważną rolę w życiu wikingów i tutaj również będzie stanowić jeden z filarów historii. Co prawda twórcy nie mówią jeszcze tego wprost, jednak można to wywnioskować z ich zapewnień o oparciu gry o model znany z Assassin's Creed Odyssey. Zresztą niewielki przedsmak tego mogliśmy zobaczyć już w zwiastunie, w którym pojawia się zakapturzony Odyn po chwili zmieniający się w kruki, co było naprawdę potężnym ukłonem w stronę filmu Wikingowie. Tych nawiązań jest znacznie więcej, inna sprawa, że to właśnie kruk będzie tu pełnił podobną rolę do orła z poprzednich części serii. Oczywiście nie zabraknie odwiecznej wojny asasynów z templariuszami. I już ostatnim słowem odnotujmy, że w Assassin's Creed Valhalla pojawią się również poboczne aktywności, które zapewnią nam odskocznię od głównego wątku. W tytule znajdzie się miejsce między innymi na polowania, zawody pijackie i tym podobne. I to tyle, co na dzień dzisiejszy udało się wynotować z informacji udzielonych przez twórców. Mam nadzieję, że Wam się podobało i że z utęsknieniem czekacie na nowego asasyna. Ja jestem szczerze zauroczony, ponieważ po pierwsze lubię ten okres historyczny, z drugiej strony natomiast uwielbiam nowe er pe gowe asasyny, no i podróżowanie statkiem znane z Black Flag i Odysei. Mam nadzieję, że Ubisoft stanie na wysokości zadania i zafunduje nam niezapomniane wrażenia. Tego Wam i sobie życzę. I jeszcze raz zachęcam do obejrzenia filmu Historia serii Assassin's Creed. Namiary na niego także znajdziecie w opisie. Nie zapomnijcie też ocenić tego filmu. Napiszcie również w komentarzu, czy czekacie na Valhallę. Zachęcam też do subskrypcji kanału w oczekiwaniu na kolejne części. Cześć!